Tutaj, tutaj, tutaj się pojedynkowało o honor damy, prawda? I co my z tego zrobiliśmy? No nie tak dawno w Warszawie, po jakichś wykładach wieczorem zajechałem na stację benzynową, jedenasta godzina. Tłum ludzi, jak w dzień, długa kolejka, za mną staje kobieta w stanie błogosławionym. Ja z uśmiechem ją przepuszczam. Ona tak na mnie spojrzała smutno. Mówi, wie pan co? Wiedzie pan, że jestem już na ostatnich nogach, jak to się mówi. Pan jest drugą osobą, która to zauważyła. Pierwszy to był staruszek w tramwaju. Aż mi głupio było siadać, no ale widziałam, że szczerze mi tego miejsca ustąpił, siadłam. Jemu było trudniej stać niż mi. A pan jest drugą osobą, która to zauważyła. Czy nie szkoda? Ile radości mogło być w odniesieniach damsko-męskich i było, kiedy nie zaczęliśmy ze sobą walczyć, bo dzisiaj świat nam zafundował rywalizację, walkę. Proszę sprawdzić w kręgu znajomych. Spytać żony, kiedy ostatnio, która z żon pamięta, albo samą siebie spytać. Zapraszam przezacne panie, które oglądają. Kiedy ostatnio spojrzałam w oczy mężowi i z prawdziwym podziwem powiedziałem, jaki ty jesteś mądry. A? Nie no, to takie rzeczy, a to jestem głupia? Nie. Nie trzeba być głupim, żeby innemu mówić, że jest mądry. Tego mężczyzna potrzebuje od kobiety. On za te słowa by dał się pokrajać w kawałki, on by wszystko zrobił, góry by przenosił, krokodyle na pęczki by znosił. A czy dzisiejsza dziewczyna jest w stanie powiedzieć mężowi, co ja bym bez ciebie zrobiła? Od dziecka ją wychowują do tego, że ona musi być samodzielna. Ja nie chcę zwalać winy na kobiety. Nie, oczywiście. Mężczyźni zrezygnowali z czegoś zupełnie podstawowego, a mianowicie samowychowania. Słowo wyszło z użycia w ogóle. Nawet w programach szkolnych nie ma samowychowania. Przecież w ten sposób ostatecznie kształtuje się człowiek. Coś tam otrzyma w genach, jakieś talenty, jakieś ograniczenia, coś otrzyma przez wychowanie w rodzinie szkolne, przedszkolne i otoczenia rówieśników, ale ostatecznie to on sam siebie musi wychować. Jak ktoś nie podejmie trudu samowychowania, no to przez przypadek nie stanie się dojrzałym człowiekiem. Prawda? I to jest ten szerszy kontekst. I mężczyzna powinien się siebie wychowywać nie żeby być grzecznym chłopcem, jak żądają panie nauczycielki. Nie, nawet nie żądają, żeby być grzecznym chłopcem. W nauczaniu podstawowym panie nauczycielki żądają od chłopców, żeby były grzecznymi dziewczynkami. Żeby tak grzecznie jak dziewczynki równiutko siedziały. I się, a chłopcy inaczej są pobudliwi ruchowo, prawda? I, i nie, nie kształtuje się chłopaków od samego początku na mężczyzn. Kiedyś były postrzyżyny i w las z ojcem, czy na wojnę nawet. A dzisiaj mamusia. Chłopiec ma trzydzieści latek dopiero, mamusia mu pierze skarpetki, mamusia mu szykuje śniadanko do łóżka, prawda? On ma, o, gdzie on ma się zahartować? Gdzie on ma stać się mężczyzną, który może ochronić kobietę?
Mężczyźni stracili całą masę radości w relacjach z kobietami. Przy czym ja muszę, jak mówię radość w relacji z kobietami, to już teraz pięćdziesiąt, a może więcej procent ludzi w tym kraju, naszym kochanym, yy, mówi o, o łóżku. Nie, ja nie mówię o łóżku. To jest bardzo wąska dziedzina zarezerwowana dla małżeństw i tylko małżeństwo może dobrze służyć każdemu innemu, każdego innego zniszczy. Mówię o radości, no nie wiem. Udało mi się w tym roku jeszcze być na Orlej Perci. No i tam jakaś tam jakaś przepaść jakieś. I wyobraźmy sobie, że jakaś pani przykleiła się do ściany ze strachu, do skał, łańcuchy obok, przepaść w dół, tam kilkaset metrów i jakiś pan obcy przechodzi, podaje jej rękę, ujmuje ją delikatnie, przeprowadza. Ależ pan dzielny, pan się wcale nie bał. Ten mężczyzna to będzie pamiętał przez kilka lat. Poszedł w swoją stronę, ona poszła w swoją. Więc nie przystoi się kobiecie powiedzieć, podziwiam pana. Jak pan to mądrze zrobił, jaki pan dzielny. A zginęło, zginęło. I, i dlatego płciowość to znacznie więcej niż łóżko, jak się niektórym wydaje. Trzeba by, jeżeli mamy być szczęśliwi, jeżeli mamy płciowość używać zgodnie z przeznaczeniem producenta, to mamy ją używać do pięknych, cudownych relacji damsko-męskich. I brata z siostrą, i kolegi z koleżanką, i księdza z zakonnicą, tak. I znowu, żeby ktoś nie pomyślał o łóżku, prawda? Nie. W każdych... Yy, Jedni księża proboszczowie mają kolejkę pań do sprzątania kościoła, a inni nie mogą się doprosić, nawet płacą i nic. Dlaczego? Bo ten ksiądz pierwszy potrafił powiedzieć, pani Kowalska, jak już pani posprząta kościół, to już nikt tak nie potrafi. Jak już pani kwiaty ułoży, bardzo pani, no tylko sam Pan Bóg to widzi, jakie to piękne. Ile to kosztuje? Prawda? Ja nie mówię o manipulacjach, mówię o życzliwym, serdecznym odniesieniu do kobiet. Ale odniesienie do kobiet nie ma być odniesieniem męskim. Jesteś duża i silna. Nie, ma być odniesieniem. Jesteś piękna i dobra, jesteś wrażliwa. Dzisiaj kobiety próbują ukryć swoją wrażliwość. Wstydzą się płakać, wstydzą się sobie nie radzić z czymś, że ona musi być mocna. Dlaczego musi być mocna?
Panie Jacku, słuchając w tej chwili panu bardzo mi się to podoba, bo też widzimy, że dzisiaj w pewnym sensie zaczyna być ta, ta płciowość pomieszana. Tu wspomniany ideał mężczyzny, mimo wszystko gdzieś z literatury, te wszelkie właśnie owoce literatury pokazują, gdzie ten mężczyzna gdzieś mimo wszystko jakimś rycerzem się układa, gdzie walczy o życie, walczy o bezpieczeństwo dla swojej rodziny, gdzie walczy, żeby tę kobietę jako niby pozornie słabszą płeć, prawda, gdzieś tam ochronić, ale każdy odnajduje swoją płeć i powinien ją rozwijać, czyli płeć to jest dar, który trzeba rozwijać i, i jako zadanie, prawda?
Zadanie jednocześnie, prawda? Mhm.
Co?
Tylko żeby rozwijać sensownie męskość, no to trzeba mieć wzorzec męskości.
A dziś, dzisiejszy świat nie oferuje wzorca męskości. Tak jak nie oferuje sensownego wzorca kobiecości. No bo nie jest, nie wiem, wzorcem męskości, nie wiem, jakiś narcystyczny laluś, który tam tutaj się ciągle tam maluje, smaruje, wiesza te różne ozdoby, żeby pięknie, żeby konkurować wyglądem z kobietami. Prawda? Nie tylko patrzy, jak, jak wygląda, jak wypadł, czy, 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 czy zgrabną ma figurę, czy, czy... No, no zgoda, no nie powinien być obszarpańcem brudnym jakimś, ale, ale jeżeli cała jego troska, czy on tam ma dobrze tę brylantynę, czy tam się na te włosy nakłada, nałożoną, no to, to, to mi trochę żal tych mężczyzn, prawda? Inny model, no to nie wiem, szeryf, który strzela, morduje wszystkich. No to się oferuje dzisiaj. Cyniczny jakiś macho, który, prawda, musi się bardzo starać, żeby udawać, że nie jest normalnym, czułym, wrażliwym mężczyzną, tylko jest takim, bo, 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 bo chce się wpasować w model. Prawda? Trzeba by odnaleźć model męskości. Znaczy nie trzeba go daleko szukać. Od, model męskości, model kobiecości, żeby zobaczyć, co to jest płciowość. Po, po co jesteśmy stworzeni, poza oczywiście przekazywaniem życia, bo to jest jasne. W, mamy w Księdze Rodzaju. Rozmnażajcie się i czyńcie sobie ziemię poddaną. To rozmnażajcie się jest dla wszystkich czytelne. I to zauważmy, że tylko relacja damsko-męska y, może owocować rozmnażaniem się, prawda? Żaden inny układ nie będzie rodzicielski, wobec tego nie jest rodziną, ale to zostawmy. A więc czyńcie sobie ziemię poddaną. Co to znaczy? Czyńcie sobie ziemię poddaną powiedziane kobiecie, znaczy zupełnie co innego niż czyńcie sobie ziemię poddaną powiedziane mężczyźnie. Są dwie, bo są dwa różne przeznaczenia. Kobieta ma matkować światu, w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, a mężczyzna ma ojcować. Matkowanie jest bezpośrednio związane z drugim człowiekiem. No to nie, nie ulega, to z biologii widać, to nie yy, dla wierzących przekaz, nie. Z biologii to ona nosi w sobie drugiego człowieka. Odrębną istotę ludzką, która jest istotą przynależną do gatunku człowiek od połączenia pierwszej komórki jajowej z plemnikiem, od pierwszych dwóch komórek, prawda? Ma ludzki kod genetyczny, jest istotą przynależną do gatunku ludzkiego i to jest absolutnie niedyskutowalne. A czym jak, jak ją nazwiemy, tą istotę, to możemy sobie nazwać morulą, blastulą, embrionem, zarodkiem, płodem. W porządku, możemy. Biologiczne nazwy. Ale mówienie, że to nie jest istota ludzka, jest absurdem, bo to jest istota ludzka. Prawda? A ludzie skądinąd wydawałoby się poważni, bo to jeszcze nie jest człowiek, to nie... No jest. To jest, nie, to jest w ogóle niedyskutowalne. No dobrze, ale w każdym razie mamy do czynienia, ona nosi w sobie to, to dziecko, ona je rodzi, ona je karmi piersią. Ona jest wyposażona do kontaktu z człowiekiem, który jeszcze nie umie gadać. Który jest jeszcze w środku, który potem się urodził i też nie umie gadać. Ja czasem obrazowo mówię, że jak dla męża, no nie wiem, dziecko zapłacze, no to mąż do żony, zrób coś ryczy, prawda? Nie ryczy, tylko płacze. I też byś płakał, gdyby tak bolało ciebie lewe uszko. I to jest lewe uszko tym razem. A innym razem to jest kolka i ona wie, że to jest kolka. Ona ma wyższy poziom empatii, wyższy poziom umiejętności wczuwania się w uczucia drugiego człowieka.
I do tego jest kobieta stworzona, żeby kształtować relacje międzyludzkie, bo tu jest genialna. A co my, nie chcąc, naprawdę nie chcę przypisywać jakichś win kobietom nadmiernych, ale popatrzmy, zdecydowana większość żon ma pretensje do mężów o to, że oni niedostatecznie okazują im miłość, że w tej relacji są nie tacy, jak ona by chciała. Ale nie wpadają na pomysł, żeby go nauczyć. On sam powinien wiedzieć, skąd powinien wiedzieć. On tego nie, on się powinien domyślić. Skąd się powinien domyślić? On tego nie ma, co ona dostała za darmo. Prawda? Ona ma go tego nauczyć. Nauczycielka nie stawia jedynek dzieciom w klasie za lekcję, której nie wyłożyła. A żony masowo stawiają jedynki mężom, bo nie umieją okazywać mi uczuć, bo niedostatecznie czule tam się odnoszą, bo nie pogłaszczą, bo nie pocałują, bo nie opowiedzą czegoś, bo coś. Ale nie wyłożyły, że to jest ich potrzebą. Ona jest od kształtowania relacji. Specjalistka, geniusz od kształtowania relacji międzyludzkich. Dlatego czasem do pań mówię, najpiękniejszą relacją jest miłość, przepraszam, bo jest miłość, w której ja jestem mniej ważny od drugiego. I kobieta lekcję miłości dostaje. W chwili, kiedy rodzi swoje rodzone dziecko, zapomina o sobie. Normalna kobieta, która bierze w ramiona swoje dziecko, które karmi piersią, zapomina o, sobą, o sobie. Uczy się altruizmu, dawania bezinteresownego. Mężczyzna tak, takiej sytuacji nie ma.
Panie Jacku, mówimy właśnie w liczbie mnogiej w czasie dzisiejszego programu o skutkach nieładu moralnego w dziedzinie płciowości.
Jeszcze nie doszliśmy.
Nie doszliśmy, może właśnie zróbmy tutaj krok następny i za chwilę.